Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dziś krótkie, ale naprawdę krótkie przypomnienie tego, co jest najważniejsze w tych dniach. Czy w środę, czy w czwartek, czy w weekend będziemy sadzić zarówno, co tutaj po kolei, ogórki, dynie, cukinie, to wysokie takie ma kolby kukurydzę, pelargonie, surfinie, petunie, szałwie, bazylie, werbeny cytrynowe, aksamitki, oj, cynie, fasole, co tutaj nasturcje, więc wszystkie te rośliny, które są ciepłolubnymi, będziemy za chwilę wysadzać do gruntu. Będziemy wynosić ze szklarni i sadzić do gruntu, wynosić z domu i sadzić do gruntu. Ale one nie mogą przeżyć szoku termicznego. One muszą być przygotowane, one muszą być zahartowane, więc te najbliższe dni przeznaczamy na zahartowanie roślin, tych, które będą sadzone w gruncie. Pomidory, papryki, inne rośliny, które będą rosły w szklarni, które pozostaną w tunelu foliowym, nie wynosimy, nie musimy hartować, no bo one będą rosły w tunelu, ale te, które pójdą na zewnątrz, które zderzą się z wiatrem, ze słońcem, z deszczem, z czym tu jeszcze? O, może też ze szkodnikami. Roślina zahartowana naprawdę dużo lepiej sobie da radę w gruncie, ze startem, ze wzrostem, niż rośliny, które zostaną wyniesione i zostawione i porzucone w tym gruncie. Zresztą to widać czasami na różnego rodzaju imprezach targowych. W sobotę i w niedzielę były w Gdańsku w ręku targi takie ogrodnicze i widziałem te melony, widziałem te arbuzy, widziałem te dyniowate, które były wystawione na zewnątrz w sobotę i po prostu one już były klapnięte, one już były zwiędłe, one już były przerażone tym chłodem. No, przeżyły stres, a jeśli przeżyły stres, to też będą gorzej rosły, mogą gorzej owocować, mogą być bardziej podatne na choroby. To tak jak z przyzwyczajaniem naszych roślin do chłodu. Tak? Do chłodu też, jeśli pozwolisz się przyzwyczają do chłodnych, mroźnych dni, ach, to zniosą nawet <laughs> bardzo wysokie mrozy, a jeśli nagle przyjdą, to będzie ciężko. Więc hartujemy te rośliny, ale co znaczy hartujemy? Jak praktycznie robić to hartowanie? No troszeczkę to czasu zajmuje, jeśli ma się zbyt dużo sadzonek albo dużo sadzonek, które <laughs> trzeba wynosić i wnosić. Ja mam w szklarni, tutaj trzymam rozsady i po prostu, jak widzicie, wynoszę na dzień. Dzień jest akurat no, troszeczkę wietrzny, jak to na Pomorzu, ale mocno słoneczny. Nie wystawiam na słońce. One w szklarni mimo wszystko miały mniejszą dawkę promieniowania słonecznego niż słońce. To także uwaga do tych, którzy uprawiali rozsady pod sztucznym światłem. O, to wtedy to światło słoneczne może naprawdę dokonać wielkich szkód, więc powoli przyzwyczajamy. Ja ustawiam tutaj w cieniu. Tutaj to słońce pojawi się późnym popołudniem dopiero. Starość to już późnym popołudniem będzie gasnące, nie takie ostre, więc powoli będę przyzwyczajał. Wystawiam na dzień, na noc schowam, bo jeszcze najbliższa noc ma być chłodna i jeszcze być może trafi się w czwartek jakaś chłodna noc, będzie trzeba pomyśleć. Ale jeśli już pojawi się cieplejsza noc, kolejna, druga, to rozważę, czy nie zostawić już tych roślin na zewnątrz, tych rozsad na zewnątrz, ale na noc okryć całość agrowłókniną i to być może nawet dwoma warstwami. Potem na dzień znowu zdjąć i na kolejną trzecią noc znowu okryć się agrowłókniną i po tego czwartego dnia można powiedzieć, że będą gotowe do tego, żeby sadzić się w gruncie. A więc przyzwyczajamy do tych warunków zewnętrznych, ale pierwszą noc, dwie pierwsze noce z powrotem muszą wędrować do szklarni. Jeszcze jest zbyt zimno. Znaczy warto spojrzeć na prognozy pogody, ale jeszcze jest u nas, jeszcze będą przymrozki tej nocy, potem już będą cieplejsze, więc dwie noce w szklarni, a kolejną jedną, dwie noce już pozostaną na zewnątrz, okryte tylko agrowłókniną. I wtedy pójdą do gruntu i wtedy będą mogły być sadzone do donic, wystawione na taras, wsadzone na grządkach warzywnych, na rabatach ozdobnych. Już będą sobie dawały radę z tymi warunkami atmosferycznymi. Ja wiem, że to wnoszenie i wynoszenie tych rozsad ze szklarni czy z domu na balkon, czy na taras, czy do ogrodu jest trochę męczące. Tak, ale warto, naprawdę warto. Zobaczycie, że one odwdzięczą się lepszym wzrostem, jak będą zahartowane. Wszystkiego dobrego, dobrego hartowania Wam życzę.